Kto tutaj zaraz wychodzi? Kto tu zaraz wychodzi? No, dzień dobelek. Moje bączki. Jeden tu, drugi tu. Tak? Ja was teraz muszę pilnować. Cześć, kochanie moje. Cześć, słoneczko. Jak tam twój brzuszeczek? Jak tam twój brzuszeczek? Hello, jesteście? No jak wam tutaj? Chodźcie się pobawimy wędeczką. Chodź, kochanie. No chodź, czekaj. Chodź, słoneczko. Chodź. Weźmiemy wędeczkę. Kto tutaj zaraz wychodzi? Kto tu zaraz wychodzi? No, dzień dobelek. Moje bączki. Jeden tu, drugi tu. Tak? Ja was teraz muszę pilnować. Cześć, kochanie moje. Cześć, słoneczko. Jak tam twój brzuszeczek? Jak tam twój brzuszeczek? Hello, jesteście? No jak wam tutaj? Chodźcie się pobawimy wędeczką. Chodź, kochanie. No chodź, czekaj. Chodź, słoneczko. Chodź. Weźmiemy wędeczkę. Będziemy biegać. Chodźcie. Chodźcie, biegamy, biegamy. Biegamy, biegamy. Hop, na łóżko. Na łóżko, tak? Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Dawaj. Dawaj, kochani. No chodźcie. Kto będzie biegał? Za mną, za mną, za mną, za mną. Za mną, za mną, za mną. <laughs> Biegamy między pokojami. To troszkę. No chodź, chodź piękności ty moje. Chodź moje piękności. No chodź. Chodź, słoneczko. Jaki jestem śliczny kotek, jakie one są cudowne, słuchajcie. Ja sobie nie wyobrażam. Do końca tygodnia, proszę bardzo, oba kotki siomi stąd. Kolejki, ludzie piszą, ludzie proszą, tacy, tacy. Ja już nie wiem, jak mam odmawiać. Jak mam sobie z tym wszystkim radzić. No, chodźcie. A nie chcę, boję się, słuchajcie, wprowadzę im jakiegoś kota, będą historie jakieś, pochorują się. Wiecie, najlepiej zrobić tak, jedna partia, druga partia.
Nie ma sensu, żeby takie fajne kotki czekały. Chodźcie, no, chodź, chodź, chodź. Będziemy się bawić. Jeszcze bawimy. One tak szaleją. Tylko jak się oczywiście ciotce nie zaplącze wędka, tak jak teraz. No, zaplątała się. Dawać, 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 dawać. Taki piękny jest ten nasz Baszeńka. Taki kochany. Ja nie rozumiem was, ludzie. Nie rozumiem. Najpiękniejsze koty na świecie. Mam na myśli Baszeńkę, bo Niunia jeszcze jest zabieg, musi, no to ona jeszcze chwileczkę, nie? A ten pokój już niedługo będzie uruchomiony. Teraz wróciłam z wyjazdu, to teraz tak będzie u mnie, jakby się kto pytał, że te wyjazdy będą jak najczęstsze, bo mam takie postanowienie, jak tylko będę mogła i jak tylko będzie gdzie, to wyjeżdżam, bo ja nie mam już czasu, żeby siedzieć w domu, żeby nie korzystać z życia. To jest najważniejsza rzecz. Żadne zakupy, żadne przedmioty, nic takiego nie jest tak istotne jak to, żeby po prostu korzystać z tego świata, póki go mamy. Prawda? No? Prawda, prawda? <laughs> Chodźcie do tamtego pokoju, bo ja muszę was tu pilnować, jest zimno, niewłączone grzanie. No już. No, kto pójdzie ze mną? Kto pójdzie, kto pójdzie? Chodźcie, chodźcie, chodźcie. No, chodźcie. A ty, łobuziaku? Super, kochanie, no nareszcie nie masz konkurencji w postaci koleżanki, tak? Dawaj. Hop. No, dawaj. O, brawo. Brawo, brawo. Okej. Już żeśmy poganiały, ja już jestem cała mokra, spocona, grzana. A koteczko mało. Cały czas się chcą bawić. No, dawaj. Dawaj, dawaj. I dawaj. Niuniek. Baszka. Chodź, Baszulka. Chodź, Baszuleczka. Co ty tam nagle zacząłeś się zajmować? Kiciula jest taka kochana, taka słodka, cudowna, wesolutka, frygulka. Tak? Moja malutka. Będziesz jeszcze miała zabieg. Bidulko moja biedna, kochana. Moja. I dopiero będziemy już tak ogłaszać ją ostatecznie.
Ła! Ja się martwiłam, bo one rzeczywiście tak rzadko, słuchajcie, dwa koty są i tak rzadko się załatwiają, ale przed chwileczką właśnie Fabiolcia zrobiła takie wielkie, piękne siku. Właśnie to jest to, one trzymają długo. Jedno siku było tutaj wielkie, czyli to musiał być Basza, a teraz wielkie siku zrobiła Fabiolka. Także jestem szczęśliwa. Chodź, Baszulka, co jest z tobą? Chodź tu. Hej. Ona nie pozwoli mi, tak? Chodź. One się już zaprzyjaźniły, słuchajcie, jako tako. Śpią nawet razem, zeszły z góry. Także jest fajnie, bardzo się cieszę, bardzo. Jutro przyjeżdża jeszcze jedna kicia i tak mam ochotę ją tutaj wsadzić, żeby nie siedziała sama. No i może tak zrobię. Na razie do klatki. Zobaczymy, jak to się skończy. Ki, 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 ki. Ona już też to jest po kwarantannie, taki ciula ma mieć testy już zrobione. Także jak najbardziej można. Chodźcie. No Baszka, ale ciebie w ogóle nie widać, Juniek. Chodź, Baszulka. A gdzie jest ta wędeczka taka, co była taka twoja ulubiona? Nie ma wędeczki? Chodź, słoneczko. No chodź. Chodź. No chodź, kochanie. Chodź. No cześć. Cześć. O, jesteś, pokaż się jeszcze, pokaż. Pokaż się, mój kochany, jaki śliczny kot. Jaki śliczny, wskakuj. Hop. Nie? No jest taki kochany, tak ładnie wygląda, słuchajcie. Taki piękny kotek. Oczko nawet jakie śliczne. Cudowny jest, cudowny jest Baszenka. Przekochany, przecudowne kociątko moje. Tak. <laughs> Jest takim przyjacielem niesamowitym. A Fabiolcia teraz już pozwoliła mu troszkę. Zobaczcie, jaka jest grzeczna. Jaka grzeczna, jaka kochana. A co to jest tutaj? Zobacz. One się nudzą okropnie, ale nie ma wyjścia, muszą się nudzić. Tatka może tylko troszeczkę się z nimi pobawić. No wiesz co, teraz mi się o pierścionek to zahaczyło. Jak to się stało? No wiecie co? <laughs> Naprawdę. Naprawdę cyrk. Okej. Naprawdę cyrk na kółkach. Niesamowity cyrk.
Dobra. Rozkładamy znowu zabawki i kotki zostają. Pożegnaj się z wszystkimi. Pa, pa, pa. Całusiów 102. Jestem wielkim, pięknym miśkiem. Cudownym i kochanym. Malutkim, pięknym. Pięknym misiulkiem. Cudo.